Prawda o Ani i Marcinie z Rolnika wyszła na jaw. Zaskakujące wyznanie, Ania z Rolnik szuka żony zaskoczyła szczerym wyznaniem. Podczas relacji w sieci chętnie odpowiadała na osobiste pytania dotyczące jej relacji z Marcinem. Teraz wszystko stało się jasne. Ania poruszyła temat wspólnego mieszkania z rodzicami rolnika. Napisała to wprost, niczego nie ukrywała. Ania z Rolnik szuka żony zorganizowała na Instagramie zabawę w Q A. Była uczestniczka programu T V P zachęciła internautów do zadawania pytań i chętnie na nie odpowiadała. Wyznała, czy mieszka z rodzicami Marcina i zdradziła, jak się czuje po udziale w telewizyjnym hicie. Ania z Rolnik szuka żony zdradziła, czy mieszka u Marcina. Ania i Marcin wzięli udział w jedenastej edycji Rolnik szuka żony i to właśnie dzięki udziałowi w programie do dziś są razem. Ania była jedną z kandydatek Rolnika, który w dniu wyborów zdecydował, że to z nią chce być w związku. Między parą szybko zaiskrzyło i do dziś zakochani tworzą szczęśliwą relację. Zaledwie kilka tygodni temu gruchnęły wieści o Ani i Marcinie z Rolnik szuka żony, a teraz ukochana rolnika podczas zabawy w pytania i odpowiedzi ujawniła, czy mieszkają już razem. Czy mieszkasz z teściami? Jak się dogadujecie? Pytali internauci. Ania odpowiedziała, uchylając rąbka tajemnicy. Tak, jak jestem u Marcina, to mieszkamy w takim składzie jak na tym zdjęciu. Dogadujemy się moim zdaniem bardzo dobrze. Marcin ma bardzo fajnych rodziców, są po prostu bardzo normalni. Ania z Rolnika zdradziła, jak czuje się po programie.
Jest rozpoznawalna. Internauci, którzy wciąż kibicują Ani i Marcinowi, zastanawiają się również, jak ukochana rolnika czuje się po programie i czy zdarza się, że ludzie rozpoznają ich na ulicy. Po programie czuję się bardzo dobrze, minęło już trochę czasu, więc nie czuję się, jakbym była na widelcu. Cały czas jestem sobą i nie czuję za bardzo na sobie oczu innych osób albo już tak bardzo nie zwracam na to uwagi. Czasami zdarzy się, że ktoś podejdzie, ale rzadko, także całkowity luz i swoboda. Była uczestniczka Rolnik szuka żony ujawniła przy okazji, czy razem z Marcinem mają jakieś wakacyjne plany. Okazuje się, że nie, ale ewentualny wyjazd zaplanują dopiero po zbiorach na gospodarstwie rolnika. Ale to jeszcze dużo czasu, więc na razie nie wybiegam tak do przodu, bo na plany wyjazdowe przyjdzie jeszcze czas, napisała podczas relacji na Insta Stories.